Zadanie 20 też będzie nieco trudniejsze, takiego bym się na sprawdzianie nie spodziewał. Mamy uzasadnić równość, że 2 do potęgi dziewiątej plus 2 do potęgi dziewiątej równa się 2 do potęgi dziesiątej. Na sprawdzianie może nie, ale na egzaminie ósmoklasisty już takie zadanko mogłoby być, dlatego tutaj zaznaczmy sobie, że to jest to ważne zadanie. Napiszmy E8, egzamin ósmoklasisty. I jak to będziemy sobie robić? Patrzymy sobie na lewą stronę. To jest nasza lewa strona równania, tak? To jest lewa strona, a prawą stronę sobie zaznaczymy trochę inaczej. Jesteśmy już po równaniach, więc wiemy, o co w tym chodzi. To z lewej strony mamy dwie takie same liczby, czyli zamienimy sobie to na mnożenie, czyli to będzie 2 razy ta liczba, czyli 2 do potęgi dziewiątej. Chcemy uzasadnić, że to jest 2 do dziesiątej. To jak sobie rozpiszemy, to będzie 2 razy, a tu ile będzie tych dwójek? 9, czyli raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i mamy znak równości. Z prawej strony mamy 2 do dziesiątej, czyli będzie 3, 4, 5 i jeszcze 5 tych dwójeczek. Czyli teraz się okazuje, czy mamy tutaj 10 dwójek? Mamy. A tu mamy 3, 6, 9, też mamy 10. Czyli w sumie to moglibyśmy sobie zapisać, że to jest 2 do dziesiątej równa się 2 do dziesiątej. I my w takim razie uzasadniliśmy tę równość. I jeszcze spójrzmy sobie na kolejny podpunkt. Tu mamy minus 3 do potęgi trzeciej, dodać minus 3 do potęgi trzeciej, dodać minus 3 do potęgi trzeciej, to jest minus 3 do czwartej. Znów sobie zliczmy, z lewej strony mamy trzy takie same wyrażenia, czyli to byłoby 3 razy wartość jednego takiego wyrażenia, czyli minus 3 do czwartej. Teraz sobie określimy może znak. To jest dodatnie, czyli tu mamy plusik, ale wartość tego drugiego wyrażenia będzie ujemna, bo wykładnik jest nieparzysty, czyli tutaj będziemy mieli sobie wartość minusową. Plus razy minus to będzie na pewno minus. I znowu byśmy sobie rozpisali 3, 3 do trzeciej to byłyby 3 trójki. I to też byśmy sobie mogli rozpisać. Czwórka nie dotyczy minusa, tylko samej trójki, czyli byłoby minus razy 3 razy 3 razy 3. Tu nawet możemy się pokusić, żeby sobie wynik ten wyliczyć.
I z pierwszego mamy minus, bo ten minus jest przed tą tylko trójką, można nawet tak złapać. Razy 3 to jest minus 9, razy 3 minus 27, razy 3 minus 81. I tu też będziemy mieli minus 81, czyli lewa strona równa prawej. No i uzasadniliśmy, że te równości są sobie równe.